Theater, poetry or drama? Das Theater, Theater. Comedy or drama? Poetry or drama? Poezja czy dramat?
By all the stars in heaven,
Na gwiazdy, kto to?
Poezja, teatr, komedia i dramat to coś normalnego, co występuje na ziemi. A tutaj, w kosmosie, wszystko jest rzeczywiste. Nie ma żadnej fikcji. Nie ma żadnego udawania. Ale sztuka jest ważna, ta teatralna zwłaszcza. Oto młoda, piękna dziewczyna i młody, piękny dramatopisarz wpadają sobie w oko.
Pan Szekspir.
Ale ten dramatopisarz jest biedny, a dziewczyna została obiecana komu innemu za żonę. Tak zadecydował ojciec, tak zadecydowała królowa. I co z tym fantem zrobić?
Dla pani Violi de Lesseps przez uprzejmość pana Thomasa Kenta.
Shall I compare thee to a summer's day?
Czy mam cię równać z letnim dniem?
Thou art more lovely and
Jesteś piękniejsza i bardziej łagodna. Zdradliwy wiatr majowe pąki ścina.
darling buds of May.
Najlepiej ukryć te uczucia w sztuce, bo trzeba je gdzieś ulokować, żeby się nie skumulowały i nie wybuchły. Dlatego dobrze je gdzieś albo zapisać, albo gdzieś je zaśpiewać, albo gdzieś je wybiegać. Trzeba coś z tym fantem zrobić.
You are married?
Już po ślubie?
If you be married, my grave is like to be thy wedding bed.
Więc grób mi będzie weselnym łożem.
Ale granice bezpieczeństwa, żeby się za szybko nie unicestwić, są do odgadnięcia dla każdego z Was.
You will never age for me, nor fade, nor die.
Nigdy się nie zestarzejesz, nie zblakniesz, nie umrzesz.
No, you.
Ani ty dla mnie.
Goodbye, my love.
Żegnaj, ukochana.
Do tego dążą. Tylko jak to robić? Mądrze. Jak to robić z głową? No bo jeśli ktoś ma głowę, to musi ją mieć na swoim miejscu, a nie pod pachą. Prawda? Tak. Bo my tu w kosmosie nie musimy umierać, nie musimy się rodzić, po prostu jesteśmy na okrągło. I prokreacja nie jest nam do szczęścia w kosmosie potrzebna. A ludziom jest potrzebna i nie ma się co dziwić, że do tego dążą.
A hired player no longer.
Już nie aktorzyna.
Fifty pounds.
Pięćdziesiąt funtów dla piewcy prawdziwej miłości.
The poet of true love.
I'm done with theatre.
Skończyłem z dramatem.
The playhouse is for dreamers.
Teatr jest dla marzycieli.
Miłego oglądania i miłego Teatrowania. Miłej gry, miłej zabawy. Mm.
Wieczór Trzech Króli.
My story starts at sea.
Opowieść zaczyna się na morzu.
A perilous voyage to an unknown land.
Niebezpieczna podróż w nieznane.
Każda sztuka jest sztuczna, a miłość, miłość musi być prawdziwa. Musi być prawdziwa. To mówię wam ja, Koszmitka, Ambitka. To mówię wam ja. Pa, pa.